Otwieramy przeglądarkę internetową, a następnie w pasku wyszukiwania wpisujemy adres www.wot.ron.mil.pl. Naciskamy klawisz Enter i następuje przekierowanie na stronę resortu obrony narodowej. Wpisujemy login, który otrzymaliśmy na adres e-mail. Jego postać to imię, nazwisko @wot.ron.mil.pl. Przy czym imię i nazwisko wpisujemy bez użycia polskich znaków. Klikamy przycisk Dalej. Logując się pierwszy raz, w polu oznaczonym jako hasło wpisujemy kod, który otrzymaliśmy w wiadomości SMS. Na ekranie znajduje się przykładowa wiadomość SMS, w której kod ten został oznaczony czerwoną ramką. Należy go przepisać, a następnie kliknąć przycisk Zaloguj. Przy pierwszym logowaniu zostaniemy poproszeni o zmianę hasła. W polu oznaczonym jako stare hasło jeszcze raz wpisujemy kod, który otrzymaliśmy w wiadomości SMS. W polu oznaczonym jako nowe hasło wpisujemy wymyślone przez nas hasło, które należy zapamiętać, gdyż od tej pory za jego pomocą będziemy logować się do systemu Pivot. Potwierdzamy nowe hasło, wpisując je jeszcze raz i klikamy przycisk Prześlij. Następnie wpisujemy jeszcze raz nasze nowe hasło i klikamy przycisk Zaloguj. Pojawi się informacja o potrzebie podania większej ilości informacji. Klikamy więc przycisk Dalej. W pierwszym okienku wybieramy opcję Numer telefonu uwierzytelniania. Jako kraj lub region wybieramy Polska. Zaś w okienku obok podajemy swój numer telefonu komórkowego. Wybieramy pierwszą spośród metod kontaktu, czyli wyślij do mnie kod w wiadomości SMS i klikamy przycisk Dalej. Na podany przez nas numer telefonu otrzymamy wiadomość SMS wraz z kodem weryfikacyjnym. Wpisujemy otrzymany kod i klikamy przycisk Weryfikuj. Następnie klikamy przycisk Gotowe. W ten sposób otrzymujemy pełny dostęp do portalu Pivot.
Aby skorzystać ze społeczności Yammer, klikamy opcję zaznaczoną na ekranie za pomocą czerwonej ramki. Następnie po lewej stronie ekranu wybieramy ostatnią opcję. W polskiej wersji językowej opcja ta nazywa się Odkryj więcej grup. Teraz klikamy na symbol lupy, wpisujemy numer lub pełną nazwę swojej brygady i klikamy klawisz Enter. Poniżej pojawią się grupy powiązane z brygadą, do której należymy. Aby dołączyć do grupy, klikamy na nią lewym przyciskiem myszy, a następnie klikamy przycisk znajdujący się w prawym górnym rogu. W polskiej wersji językowej oznaczony jest jako dołącz do grupy. Teraz należy poczekać, aż administrator doda nas do wybranej grupy. Aby skorzystać z materiałów e-learningowych, należy zalogować się do systemu Pivot, a następnie odszukać i kliknąć opcję e-learning. Następnie klikamy szary przycisk znajdujący się na środku ekranu. Należy zapoznać się z zasadami użytkowania serwisu. Następnie akceptujemy zasady użytkowania serwisu, klikając przycisk Tak znajdujący się na dole ekranu. Dzięki temu uzyskujemy dostęp do materiałów szkoleniowych.